Cześć, ja jestem Adrian, a dzisiaj pokażemy Wam, jak zamontować markizę WildCamp w rozmiarze 2 na 2,5 metra w kolorze czarnym. Posiada ona materiał ze strukturą Day-Night. Materiał, który znacie już z namiotów Mississippi 2 Day-Night oraz Colorado 2 Day-Night. Wykorzystamy do tego zestaw montażowy dołączony wraz z markizą oraz belki poprzeczne zamontowane na samochodzie za moimi plecami, które posiadają specjalne wejście pod adaptery T-kształtne. W kartonie wraz z markizą znajdziemy zestaw montażowy, który sobie szybko omówimy. Znajdziemy w nim dwie linki ze śledziami, płaskowniki do zamocowania markizy, dwa klucze płaskie i zestaw śrub. Zestaw montażowy samej markizy mamy omówiony. Pozostaje przejść do samochodu, na którym wcześniej zostały zamontowane belki poprzeczne. Tak jak wspominałem na początku filmu, najlepszym rozwiązaniem do montażu markizy są belki z rowkiem pod adapter T-kształtny. Adapter T-kształtny, uniwersalny adapter dostępny jest w naszej ofercie. Co ważne, adapter nie jest w zestawie z markizą. W zależności od belek, zewnętrzna zaślepka będzie wyglądała każdych inaczej. Musimy ją otworzyć, następnie gumową zaślepkę, która biegnie od góry belki, należy wyciągnąć z belki. W tym momencie adapter zostaje wsunięty w podstawę belki. Co ważne, na każdą belkę przypadają po dwa adaptery montażowe markizy. Przechodzimy do markizy. Teraz pokażę Wam, jak zamontować L-kształtne płaskowniki, które później posłużą do połączenia belek poprzecznych z adapterami i markizy. W pierwszej kolejności ściągamy zaślepkę z szyny markizy. Do montażu płaskownika L-kształtnego stosujemy 4 krótkie śruby z zestawu. Bardzo ważną rzeczą jest to, aby przed montażem markizy przesmarować wszystkie połączenia gwintowe specjalnym smarem. Smar jest dołączony do każdej markizy. Po nałożeniu smaru na nakrętki zaczynamy je przykręcać do wcześniej wprowadzonych śrub w profil montażowy markizy. Zaczynamy od podkładki, a następnie przychodzi przesmarowana nakrętka. Śruby dokręcamy szuciem, a nadmiar smaru usuwamy. Mamy przykręcone kątowniki do markizy. Ważne jest to, aby kątowniki miały pewną swobodę ruchu. Pozwoli nam to łatwiej zamontować markizę na belkach. Jeśli mamy już wszystko gotowe, przechodzimy do montażu markizy na samochodzie. Z czterech pozostałych śrub wykorzystamy nakrętki do połączenia wsuniętych T-kształtnych adapterów w belkę i do przykręcenia markizy. Pamiętając o tym, aby każde połączenie gwintowe, w tym przypadku nakrętka, została przysmarowana smarem. Przysmarowane nakrętki odkładamy po lewej i po prawej stronie na dachu samochodu, blisko uchwytów montażowych belek poprzecznych.
Markiza znajduje się już na samochodzie. Jest delikatnie przykręcona nakrętkami. Co ważne, nakrętki są samokontrujące, dlatego musimy użyć płaskiego klucza. Pozostaje teraz ustawić markizę równo względem samochodu. Markiza jest już właściwie ustawiona względem samochodu. Wystarczy dokręcić pozostałe śruby. Markiza jest już zamontowana na samochodzie. Namiot wrócił na swoje miejsce. Pozostaje rozłożenie. Na początku odpinamy trzy pasy transportowe, które dodatkowo zabezpieczają markizę podczas transportu. Po ich odpięciu przystępujemy do rozłożenia wsporników poziomych. Wsporniki możemy delikatnie rozwinąć, uważając, aby nie używać nadmiernej siły przy ich regulacji. Następnie rozwijamy markizę równomiernie, aż do pełnego jej rozłożenia. Po rozłożeniu materiału rozkładamy dwa pionowe wsporniki. Należy je dopasować do wysokości, na jakiej markiza została zamontowana na samochodzie. Wsporniki te zapewniają podparcie i stabilność konstrukcji. Ważne jest, aby były ustawione pionowo i odpowiednio zablokowane na wymaganej wysokości. Następnie przechodzimy do montażu wsporników poziomych. Po zamocowaniu w ramie rozsuwamy je tak, aby odpowiednio napiąć i usztywnić całą konstrukcję. Następnie pod markizą zapinamy paski z rzepami na wspornikach poziomych. Kolejnym ważnym krokiem jest zakotwiczenie markizy do podłoża. Ten etap jest szczególnie istotny, ponieważ odpowiednie zakotwiczenie nadaje sztywności konstrukcji. Markizę mamy rozłożoną, jest zakotwiczona. Dodatkiem, który znajdziemy w każdej markizie, jest oświetlenie LEDowe, zasilane zwykłym powerbankiem pod USB 2.0. Dodatkowo listwa oświetleniowa może być wsunięta za pomocą kedry w przód markizy. Od frontowej części markizy miejsce, w które została wprowadzona listwa LEDowa, służy również do wprowadzenia ściany frontowej do markizy.
Rozpoczynamy od odpięcia pasków z rzepami znajdujących się na wspornikach poziomych. Następnie wyciągamy śledzie kotwiczące markizę z podłoża oraz luzujemy i zwijamy linki zabezpieczające. Wysuwamy wsporniki poziome z ramy markizy. Składamy pionowe wsporniki i chowamy je do ramy markizy, upewniając się, że są prawidłowo zablokowane w pozycji spoczynkowej. Zwijamy materiał markizy równomiernie i starannie, aby uniknąć zagnieceń, co ułatwi późniejsze rozłożenie. Po zwinięciu materiału składamy wsporniki poziome do środka. Spinamy całość paskami z rzepami, a następnie zamykamy markizę w pokrowcu, upewniając się, że jest ona szczelnie zamknięta. Prawidłowe złożenie markizy zapobiega jej uszkodzeniom podczas transportu i przechowywania.